Jesteśmy na e, kempingu Sudety w Bielawie. E, wydarzenie to Sowiogórski Maraton M T B, który jest od, rozgrywany już od jedenastu lat. Jest to lokalna impreza zapoczątkowana przez e, sympatyków e, M T B i tak kontynuujemy tą piękną tradycję. Góry, tereny mamy przepiękne. Przyjechali zawodnicy z całej Polski, a także i z Czech, także impreza cieszy się dużą e, popularnością, du-, dużym szacunkiem i oby tak dalej. Mamy dwie trasy, trasy są wymagające, ale takie mamy góry. Mamy trasę mini, która ma dwadzieścia pięć kilometrów i około osiemset pięćdziesiąt metrów przewyższeń i trasę mega, która ma czterdzieści kilometrów i około tysiąc czterysta metrów przewyższeń. Myślę, że rowerzyści powinni być zadowoleni, bo, e, nie jest zbyt gorąco, e, słoneczko prześwieca, także jeżeli chodzi o tą porę roku, to idealna. Zresztą mamy tęczę za sobą, która prawdopodobnie, e, mówi nam o tym, że wszystko będzie jak najlepiej. Wyścig jest skierowany do amatorów, ale również, e, biorą w nim udział, e, zawodnicy z elity, ponieważ, e, nie chcieliśmy ograniczać możliwości startu, tym bardziej właśnie, że to jest promocja naszego terenu, naszych gór, więc, e, im więcej zawodników z elity znanych bierze tutaj udział, tym nasze wydarzenie jest bardziej znane, bardziej doceniane. Ale oczywiście amatorzy są tutaj solą tego wydarzenia. Organizatorem głównym tej, e, tego wydarzenia jest O S I R, e, Bielawa, e, z Urzędem Miasta Bielawy, e, wspierany również przez klub, e, Lincoln Electric Bester, no i, e, również lokalnych, e, bikerów, którzy się przyczyniają do tego, żeby, e, nasz maraton wyglądał jak najlepiej. Nagrody na dystansie mega w kategorii Open to finansowe nagrody. Za pierwsze miejsce można zdobyć siedemset złotych, za drugie pięćset złotych, za trzecie trzysta złotych w kategorii mężczyzn i kobiet, a na dystansie mini są to, e, nagrody rzeczowe, bardzo wartościowe, przygotowane przez salon K dwa. Podobnie i w kategorii Open kobiet i podobnie w kategorii mężczyzn. Życzę zawodnikom, e, dużej radości z jazdy, e, bezpieczeństwa i, e, powodzenia.